Dzień dobry, serwus, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Milky, a to kolejny odcinek z Minecraft siedem Second Challenge, ze mną jest Eliska.
Cześć!
I właśnie gramy w Minecraft siedem Second Challenge dokładnie z Eliską. Pisaliście mi, żeby zrobiła właśnie z Eliską. No i też robię Minecraft siedem Second Challenge z Eliską. Mamy oczywiście po pięć wyzwań, tutaj już są moje jakieś tam wyzwania, nie będę tutaj nic spoilerować, ale ty sobie bierz oczywiście kamień, papier, nożyce, Eliszko, Elisko gramy tak, tak, tak. Kamień, papier, nożyce, papier, nożyce.
Czekaj!
Dobra. Wiesz jak się gra, no nie?
Kamień, papier, nożyce. Ej!
Dobra, wygrałam. Z tego, że wygrałam, no to oczywiście zaczynamy z moim pierwszym wyzwaniem. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodoba. Już na wstępie zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oczywiście. Głosujcie oczywiście, kto wygra. Macie tutaj gdzieś kartę w prawym górnym rogu, więc możecie głosować teraz, kto wygra, czy ja, czy Eliska, czy też może będzie remis. Oraz możecie...
Oczywiście, że ja.
<laughs> Chciała być. Oraz jeszcze bym chciała poprosić Was o to, abyście w komentarzu napisali, z kim chcecie kolejny odcinek z Minecraft siedem Second Challenge. Napraw to teraz.
<laughs> Czekaj.
No dobra, więc oczywiście jeszcze chciałabym na wstępie Was przeprosić za to, że są Steve, ale ktoś tutaj nie ma, oczywiście nie ma, nie ma, nie ma Minecrafta Premium.
Co to?
Chodź Eliza, chodź, chodź, chodź. Więc tak Eliza, na samym środku tutaj wskakujesz i zabijasz w ciągu siedmiu sekund te wszystkie tutaj ziomki.
Tu?
Gotowa jesteś?
Tak.
trzy, dwa, jeden. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, Eliza, serio, sześć, siedem.
Aaaa!
No kurde, Eliza, zostały ci dwa, no nie udało ci się, Eliza, no niestety.
No jak się stąd wychodzi?
<laughs> Czekaj, już się teleportuję do siebie. Niestety Eliska tutaj nie popisała się i jest, i jest zero punktów, tak Eliska?
Mam rybę.
Niestety, przykro mi, ale masz zero punktów, więc teraz lecimy z twoim wyzwaniem do dzieła!
Ładnie.
No to teraz czas na twoje zadanie.
Okej, dobra, to, to jest moje pierwsze wyzwanie i musisz zbudować drzewo w ciągu siedmiu sekund.
Tutaj?
Gotowa?
Tutaj?
Obojętnie. Gotowa do startu.
No to tutaj gdzieś tutaj. Mogę tu?
Możesz tu.
Czy nie zmieść? Dobra. No.
I start. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, trzy i pół, trzy i trzy czwarte i
Co to jest? Skończyłam!
jeden. No.
No nie powiedziałaś jakie drzewo.
Ale to drzewo jest bardzo brzydkie, ale no, no dobrze, zaliczę ci.
Ale jest. Więc jest jeden zero, lecimy teraz na moje zadanie. No dobra, moi drodzy, teraz czas na moje wyzwanie. A więc tak, Elisko, chodź tutaj. Zabierz sobie te rzeczy, zabierz sobie najpierw te rzeczy, które są w skrzynce, no.
Tak jest. Dobrze, już je biorę.
I tak, yy, zadanie polega na tym, że w ciągu siedmiu sekund musisz odwzorować to, co jest tutaj właśnie zbudowane po tej stronie, rozumiesz? Idealnie kropka w kropkę, a raczej kratka w kratkę.
Nie, tu, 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 ale no dobra.
Więc jesteś gotowa?
Tak.
trzy, dwa, jeden, start. siedem, sześć, pięć, cztery,
O kurde.
Trzy, dwa, jeden.
Jest.
No dobra, zdążyłaś, więc punkcik oczywiście dla Eliski jest, ile jest jeden jeden teraz, tak? I idziemy teraz, teraz kolej twoja, Eliska, więc zaprowadź nas do twojego zadania.
Tak. Mm, dobrze. E, To zadanie jest bardzo proste, ale za to skuteczne.
Mhm.
Mm, Masz tutaj, e, widzisz tą trawkę?
No widzę tą trawkę, fajna jest.
Em, z- e, Zajrzyj do tej skrzynki i weź to. I musisz znaleźć pod tym kaktusa. Pod trawką kaktusa.
Kaktusa?
Tak, <laughs> kaktusa.
Ale jedna kratka niżej, tak?
No, no, no wiesz, e, możesz tam sobie wpaść, e, no, no nie wiem, co tam jest, ale no wiesz, e, no i musisz go wbić, no i musisz tutaj się, się uwolnić i musisz mi go o tak pokazać do rączki.
No. Aha, no dobra, no dobra. No dobra, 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 no.
I start! siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jest, świetnie!
Są kostki! Mam, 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 mam! Ała, głupi kot. No dobra, teraz czas na Eliski zadanie. Przypominam, że jest dwa jeden dla mnie i twoim zadaniem jest po prostu przebiegnięcie tutaj ładnie tymi drzwiami do, aż do wyjścia.
Naprawdę.
Tak, tak, w ciągu siedmiu sekund. Jest to wykonalne, a więc jesteś gotowa?
Tak.
Gotowi do startu, start. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Jest.
Super, a więc y, zadanie wykonane jest dwa dwa. I teraz, Elisko, ty mi daj jakieś wyzwanie.
Dobra, em, teraz tutaj masz moje wyzwanie.
Mhm.
Zajrzyj do tej proszę skrzyneczki i musisz zbudować wieżę e, dwudziestoklatkową w ciągu siedmiu sekund.
No, mam, mam. Dobra.
I start! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Eee. No ej, to było niesprawiedliwe, tego się nie dało zrobić.
Dało się, dało się. Ja sama sobie tak wyliczyłam i się dało.
No dobra, czyli że jest dwa dwa, tak?
Tak, tutaj piękne drzewko tu stoi.
Hm. No okej, no to w sumie z tego, że ja mam takie...
Gdzieś ty jesteś?
Nie, nie wiem, nie. Z tego, że mam takie wyzwanie ponownie właśnie na mózg twój, Elisko, no to ja po pierwsze zrobię dzień. Szybko, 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 okej. A po drugie, no to tak, yy, uwaga, uwaga, jesteś gotowa?
No.
Musisz wymie- wy- mi wymienić pięć serwerów z minigrami. O, polskich, angielskich, jakichkolwiek, więc gotowi do startu, start.
E, jaś M C kropka p l, em, serwer Milky kiedyś był, em, serwer Blockcraft.
Dobra, Eliza, już koniec.
Trzy serwery.
Ile ty mogłaś wymyślić w ogóle rzeczy? Jaś M C, Hive M C, ee, Jaś M C, Hive M C, Hypixel.
A ja nie znam.
Co tutaj jeszcze jest, kurde? Mineplex, Trollcraft, Eliza, jest tyle serwerów. Dobra, teraz twoje zadanie.
A ja ich nie znam. I musisz ten oto parkurek przejść w siedem sekund.
Coś, co kocham.
E, czekaj chwilę, jeszcze nie, ja, bo ja muszę iść sama na koniec, a tam nie umiem dojść. Czekaj, jak ja mam tam pójść. Gotowi do startu.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i pół, sześć.
Nie!
I siedem.
O, co ty robisz?
To miała być twoja niespodzianka.
Co ty zrobiłaś? Eliza, ty krejzolu, co ty w ogóle zrobiłaś?
<laughs> To jest twoja niespodzianka, T N T miało w ciebie buchnąć.
Ojej, dobra, dobra, nieważne, słuchaj, ale przeszłam czy nie?
No, no nie dotarłeś na linię mety.
Ha, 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 ale przeszłam, słuchaj, tam się nie dało dojść, bo nie dało się wyskoczyć, ale teraz ty chodź tutaj do mnie.
E, dało się wyskoczyć, ale powie- byłaś pod tym, no to ci zaliczę.
No właśnie, więc... Yy, czekaj, czekaj. No a więc jest trzy dwa dla mnie. Jeżeli Eliska właśnie to tutaj przejdzie, e, to ma jeszcze szansę na zremisowanie ze mną, ale to zobaczymy, zobaczymy, słuchaj. No więc tak, polega to na tym, że musisz przebiec, tylko czekaj, bo tutaj nie ma... A nie, dobra, są potwory, okej, okej. Więc Elisko, twoim zadaniem jest przebiegnięcie właśnie tutaj tędy, e, przez to całe coś i dotarcie na linię mety.
To jest creeper.
Tam będzie też linia.
To jest
No dobra, dobra, spokojnie dasz radę, a więc jesteś gotowa? siedem sekund masz na to. To gotowi do startu, start. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
No. No. Jest!
Brawo, udało się ci. Dobra, dobra, nieźle, widzę trzy trzy, słuchaj, więc zremisowaliśmy teoretycznie. Chyba że ja teraz... Oj, oj, oj. Więc teoretycznie to jeżeli ja tutaj przejdę i wygram po prostu, no to wygrywam, a jeżeli nie, no to po prostu przegry- to jest remis, tak? A więc twoja kolej, Elisko, daj mi jakieś tutaj swoje zadanie, ostatnie zadanie zresztą.
Chodź.
Okej, okej, więc idziemy, dawaj, dawaj Eliza, dawaj, jedziesz Joanna. Chodź, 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 Helena, no.
Okej, dobra. Mm, e, tutaj ci dam zaraz cobblestone. Mm, albo nie, inaczej to zrobimy, proszę. Chodź.
No.
I wpadnij tam, wpadnij.
No.
Twoim zadaniem jest się wydostać z tego pomieszczenia.
Tego pomieszczenia, tak?
Tak.
No dobra, no.
I start. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Już, już wygrałam!
A bo, po, no co ty miałeś tam wpaść?
Eliza! O! A więc to by było na tyle tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli tak, to wiecie co robić. Zostawcie łapkę w górę. No jestem bardzo ciekawa, czy ktoś z Was zagłosował na to, że wygram właśnie w tym odcinku. Chociaż Eliska no tutaj brakowało. Nie zrobiła dwóch zadań, ja nie zrobiłam jednego zadania, którego ja nie zrobiłam z tą wieżą, no nie Eliza?
Tak, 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 z tą wieżą. O, tam, tam, tam jest.
E, a ja czego, a ty czego nie zrobiłaś? Czego ty nie zrobiłaś u mnie?
Tam z tyłu. Sorka. E, ja nie zrobiłam tych takich e, dziwaków, tych takich potworków.
Hmm? Aha, no, no, no i coś jeszcze? Co jeszcze tutaj? Aha, i serwery, no tak. Teraz mi się przypomniało.
Aha, no tak.
Przypominam jeszcze, że dwunastego sierpnia w Krakowie będę na YouTube, a więc zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie. No i to tyle, trzymajcie się, papa. Napiszcie mi w komentarzu, z kim chcecie kolejny odcinek. Trzymajcie się i cześć do następnych filmów na kanale. Hejo!